Zaczynam od pozornie mało istotnej z polityką sprawy, od kogoś takiego jak ksiądz Woźnicki. Ja przepraszam, ja nie wiem, kim jest ten facet. Nie śledziłem jego dokonań, wyczynów, ale na przykład znalazłem promocję księdza Woźnickiego prowadzoną przez Grzegorza Brauna pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to Grzegorz Braun promował mszę księdza Woźnickiego. Ksiądz Woźnicki e, uważa, że te msze w kościele, które się odbywają, są to msze bezbożne. On, on promuje taką mszę trydencką, rycerską, taką rzymską, tradycyjną. Przepraszam, nie wiem nawet, o co chodzi. W każdym razie wydaje mi się, że jeżeli jest księdzem Kościoła katolickiego, no to powinien jakoś tam, widziały gały co brały, że tak powiem, tak? Powinien, powinien się podporządkować, a jeżeli nie, no to są te różne tam apostazje, może swój kościół sobie założyć, wyjść z organizacji i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie ksiądz Woźnicki to jest bardzo ciekawy facet. On tutaj w roku dwa tysiące dwudziestym sugerował, że Krzysztof Bosak jest homoseksualistą.
Nie wiem, w jakim statusie jest pan Robert, natomiast jeżeli ja wiem o faktach, że dajmy na to w Polsce jest polityk, który wobec dziesięciu zaprzyjaźnionych, czy jaka tam liczba nie była, osób, przyznawał się, że jest czy był praktykującym homoseksualistą, ale Bogu dzięki chce z tym zerwać i prosi ich o wsparcie. Nie, nie trudno mi cytować, bo nie znam tego z pierwszych ust. I dzisiaj trudno nie, z tego miejsca mówić, o kogo tu chodzi, ale można, można być, można być no, spokojny, jeśli tak można powiedzieć, o drogę, że ten człowiek rzeczywiście podjął drogę wyjścia ze zboczenia, praktykowania zboczenia. Ale jeżeli mamy dziś sytuację także polityków, o których się mówi czy się wie, że są wprost praktykującymi homoseksualistami albo byli, i wzięli sobie w niedawnym czasie żonę, a nie słyszymy o takich deklaracjach, że z dawnego swego homoseksualizmu się zmagają i dajmy na to, pchają się na prezydentów.
No, to też była wypowiedź przed wyborami. Tutaj ksiądz Woźnicki karcił swojego promotora, pana Brauna, że zgodnie z hasłem tylko świnie siedzą w kinie, jest w Konfederacji, gdzie są właśnie geje. No i proszę Państwa, ksiądz Woźnicki ostatnio promując mszę trydencką jako jedyną, te inne to są msze bezbożne, zarzucił bezbożność nawet katolikom. A reszcie Polaków ubliżył i myślę, że nie znajdzie się prokurator odważny, żeby za obrazę narodu polskiego wytoczyć mu postępowanie. Obraził nas tak.
Polski przed bezbożnością. Polska bezbożna nie jest Polską. Polacy bezbożni nie są już Polakami. Są bydłem, które po śmierci idzie do piekła.
Ja przypomnę, że to jest ulubiony ksiądz polskich wybitnych patriotów.
Nawet nie trzeba, moi drodzy, diagnozować, wystarczy popatrzeć.